Dziyń dobry! Dobry, dŏwno mie sam niy było. Sorki za te kropki, niy wiym, czy je widać, czy niy, na tych moich brylach, ale wychodziłach dziołchy zaprowadzić do przedszkola i do szkoły i normalnie tak loł deszcz, że ani sie niy pytejta. No dŏwno mie sam niy było. Ech, szkoda gŏdać. Jŏ wiym sama po sobie, że jŏ coś ôbiecuja, a potym jŏ tego niy zrobia, wiyta. Jakeś vlogi, jakeś coś. Ale terŏz przynajmnij mōm motywacyjõ, bo wyjeżdżōm se na małe wakacje, wiync stamtōnd byda trzaskać vlogi, nagrywać ôczywiście. I niy bydōm to jakeś, mōm nadzieja, że niy bydōm to jakeś godzinne, ale take choćby krōtkie, codziynnie coś tam dodawane przez tyn dłuższy weekend, abo co drugi dziyń, bo już niy ôbiecuja, że codziynnie, ale co drugi dziyń i mōm nadzieja, że tam bydzie internet jakiś dobry. Terŏz sie wszyscy modlōm ô internet. Wiync take vlogi, a już potym jak przijada, to jerōna, zaś sie to trzynsie. Jŏ już tak se w sobie powiedziała, że choćby rŏz na tydziyń byda dŏwać te vlogi take, wiyta, ale moje życie je take nudne, jŏ zawsze to powtarzōm. Jerōna, sam jeszcze jakŏś miska sam leży na środku placa. I jak jŏ mōm przejechać? Ô, terŏz. Że jŏ mōm take życie nudne, wiyta, że niy wiym, co jŏ bych wōm miała pokazywać. Jak jŏ sieca trŏwnik, abo co? Niy wiym, z kosiarkōm sam zapindalōm, żeby coś ôkosić. No niy wiym, no właśnie, no niy wiym, no. Czekej, to jŏ sie chyba ôdepna. Jŏ sie już wŏs tak zostawia. Ôgōlnie mōmy nowego członka. Członka. Jak to brzmi? Członka rodziny mamy, tak? Je to chihuahua długowłoso. Niy wiym, czy jesteście ze mnōm ôd poczōntku, a czy ôd poczōntku. Tyż dupia fleki. Jerōna, to taki huk. Ô, już piszczy przi drzwiach. Miałach jedna chihuahua krōtkowłoso, takŏ jasnŏ Tosia. No ale niestety zaginęła w akcji w lutym i do tej pory jej nie ma. Jest Maksiu, Maksiu, chodź na dwór. Nie, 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 ty nie na dwór, ty nie, nie, nie. Maksiu, idź na dwórek, siku, idź. Teraz na szczęście nie pada, to możesz iść siku. Tak, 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 tak. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No cześć, słoneczko. No chodź, aha, fajnie wōm tu wszystko pokazuję. No, no jestem. No jestem, przywitaj się tu. Tak, my sie myjemy nawzajem. Ta mie myje, jŏ jōm myja. Pokaż się, no cześć, chihuahua, no to, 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 to. Ôna bydzie trocha wiynkszŏ niż wtedy ta Tosia, no bo ôna już mŏ kilo 200, a Tosia miała 8 miesięcy, nie, 9?
No jakoś prawie rok i miała kilo 200, więc to tu jest kawał baby. I będziesz miała ile? No gdzieś 2 kilo, 2,5. No tak, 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 tak. I kruszek opuszek. Nie? Będziesz miała długie włosy. No tak. No tak. I jŏ ciebie myja, a ty mnie myjesz. Chwila se capna. I musza kōńczyć te, o, ale kropki. Te rozmowy, bo ida. Ida co? Ciuchy. Jŏ bych sie musiała pakować, bo my w środa wyjeżdżōmy. A dzisiej już jest poniedziałek. A jŏ jest we ciymnyj rzici. Już musza tak pedzieć. Jeszcze dzisiej moja babcia jedzie nad morze i musza jōm zawieźć na pociōng. I jeszcze tam musza jechać, więc suszencjo. Sushi. Ci, ci. Rozwaliły mi koty cały parapet. Jŏ na parapetach nic niy moga mieć. Ja, to jest ô tobie mowa i ô Dropsie. Drops już na pewno jakoś poszedł spać. Drops poszedł spać. To jest, tu jest Sushi. O, na parapecie se lezy. To sōm take bandyty. Cały parapet, to niy, że parapet mi zlecioł, ino z parapetu wszystko, a mōm take podkładki, widzicie, take, take, o, take, take. Bardzo wōm je polecōm. Sorry za tyn bałagan tu, ale no, koty mi to zrobiły. Te podkoty to, o, podkoty to sie nazywo. Podkoty. Super sprawa. Jŏ mōm, no, skōndś to ôd kotōw żech tyż kupiła. Co mi sam pisze? Czymu ty mi galoty gryziesz? I bardzij w dziurach już niy bydōm. Take, bo niy dokōńczã, jŏ sie potym zaczyna tyn, dupcyć, co żech pedziała, co żech niy pedziała. I właśnie te podkoty sōm fajne, bo dość, że dla kotkōw, ale jŏ mōm parapety plastikowe. Wiyta? Jŏ mōm parapety plastikowe i jŏ niy wiym jak wy, że jak słōńce świeci, a jŏ mōm tutaj non stop słōńce ôd tyj strōny, to jak mōm coś położōne na parapecie, to jŏ mōm normalnie fleki take żōłte. Ô co sie rozchodzi? Gŏdōm sam. I mōm normalnie take fleki żōłte i tego za jasnego ciorta niy idzie zmyć. Jŏ już wszyskim prōbowała, i Cifym, niy Cifym, tego, nawet tym, no. Domestosym nawet żech lekko poloła. Założyłach rękawiczki tego, nic niy idzie, więc to fajnŏ sprawa, dość, że wōm to zakryje, te pierōństwo, to jeszcze koty majōm wygodnie. Ja, Sushi. Niy ci, ciuciusiu? A, Sushi sie patrzy na Mia, bo Ociła mŏ na imię Mia, a to dlatego, że ôna jest ôd wczoraj. Chodź. Nie, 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 nie. Tutaj nie, nie. Tutaj nie, nie. Tu sie niy siuśka.
Tu sie siusia. Tu. Tak. Tu sie siusia. Napij się wody, masz rację. Tam nie, nie, nie. Tam nie, nie, nie. Jeszcze mi sam nasiusiała, no. I właśnie ona jest z nami, raczej... O, jest sam Drops. No cześć! Co, bandziorze? Pościepywałeś sam wszystko, nawet kwiatek rano leżał na ziemi. I ona jest z nami tu w domu od wczoraj, ale ogólnie jest z nami od piątku. I była... Jeszcze świnka rycy, Matko Bosko. Matko Bosko, już ci dowōm. Pōdź, Elza, mosz. Świnia mo Elza na imię. Tu każdy jest wszędzie nazwany. Mosz sam. No ale co się dzieje? I patrz to. Więcej gadziny trzeba było. Więcej, ja. Może góreczka, mosz. Masz. Masz. No, już jest cisza. No co to? No co to? No niegrzeczna jesteś, nasiusiałaś mi tam. Ona jest z nami od piątku, bo właśnie się nie wygodōm. Od piątku, ale myśmy byli na weekend u mojej mamy i u mojej siostry. Ale o co się rozchodzi? O co się rozchodzi? No ja ją muszę teraz pościerać. No chodź, do mnie też jeść. Ja, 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 do mnie. No chodź, no chodź, no chodź. <laughs> I myśmy właśnie były na weekendzie i ona tam z nami była. Więc teraz zaś ją muszę na nowo, wieta, no, pokazać, jaka jest mata, bo ona jeszcze nie ma tego ostatniego szczepienia i niezbytnio na dwór, żeby ona jeszcze szła. Ja, o tobie mowa. A kiedy ona ma te szczepienie? Koniec, koniec, koniec. Już ci dowōm, pōdź, pōdź. Koniec czerwca mo, więc jeszcze trochę. Jeszcze trochę, ta, jeszcze trochę. No czekaj, bo ja ci tu dam, no. No ale to się musisz mi cofnąć z tą rzycią. Ja. <sighs> Już. Ale nie jedz mi z tego bojtla. No co ty z bojtla będziesz jeść? No czekaj, no chwila, dyć ci dōm. I ona ma jakieś chrupecki sam. Chrupecki. Jedną ręką, wiesz, kobietą się ciężko robi, wiesz o tym. O, mosz tu. Proszę. Sana. <laughs> Sana. Mosz sam. Ja. Zadowoleni wszyscy? Jeszcze kotkōm muszę. Ty, i widzicie, jak mōj dziyń wygląda? Bo prawie żech jechała z dziećmi od... Czekaj, tam może się tak dōm. Z przedszkola i ze szkoły. Teraz byda wszystkim dawać jeść po kolei. Jeszcze tymu Luckowi sam muszę dać. Choćby wody i jakiś roślinek. No, Lucek, cześć. Cześć, Lucjan. Lucjan to jest moja agama. Czemu ja sam mam jakąś blokada?
Tera, Jezusie. Przecież mŏsz tam chrupki. Kici, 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 kici. Chodź tu, kici, kici, chodź. Ja, mŏcie tu. Mŏcie chrupeczki, tak. Mŏcie chrupeczki, mŏcie, mŏcie, no. Czekej, no. O, jest. O. O, tak, masz, masz. Musza rynkōm wyłowić. Jŏ sobie musza takŏ ta łopatka kupić, no. Mi sie przydała takŏ łopatka. Ale niy sycz drops na niōm. Tu je drops. Jedz, stary dziadzie. Stary dziadzie! To je stary dziadzie. Kot nawet pōł roku niy ma, stary dziadzia. O, bardzo urósł. Tak urosnōł, że jŏ niy wiym, jak tyn kot tak urosnōł. Mŏcie chrupecki? Pani, ty masz tutaj, pani, bo tam jest ôd kotōw. Tu jest twoje. Tak, tu je twoje. Dobra, mogã sie chwila siednōńć, czy sie już niy mogã siednōńć? Żeby chociaż pogŏdać. Co zaś? No mŏsz tam chrupecki. No ja? Mały szogun. Jŏ coś czuja, że ôna mi te chrupki zeżre ôd tego kota. A koty przidōm, żeby zeżreć ôd nij chrupki, bo tak bydzie. Ale tam sōm koty! No tak! Kaj byś chciała? No idź zjeść chrupeczki. Idź. No cio, szogunie mały. Niy pogŏdōm se dzisiej. No i dzisiej sie byda szykować. Ôgōlnie to jutro mi walizki przijyżdżajōm. Zamōwiłach sie wiyncyj walizkōw, dlatego, bo my jedziemy, no, na wakacje w lipcu i piyrszy rŏz byda lecieć samolotym. Mōm nadzieja, że tyn samolot niy ciulnie na ziymia. Chyba że sie siednã po środku, to może jakeś ôbciōnżynie bydzie. <laughs> Wiync nigdy żech niy leciała samolotym. I to kupiłach właśnie wiyncyj walizkōw, bo jak nŏs je czterech, no jŏ z mojim starym sie spakuja do jednyj, no i dziewczynki tyż by byłoby trzeba do jednyj, wiync dōmy rada. Dōmy rada. I to je jeszcze na 11 czy 12 dni. Mija mi rozwiōnzała sznurōwki w trampkach i gryzie mi sznurōwki. Smakujōm ci te sznurowadła? Przynajmniej mŏ zabawa. Zostawisz to? Wczoraj gryzła u mojij mamy jakeś tam buty i tyż jej tłumaczã, że niy wolno, niy wolno, jak zaczła na mie szczekać. <laughs> No i to właśnie lecimy na te wakacje. No i teroz potrzebuja właśnie walizki, bo jedziemy we środa tyż na małe wakacje. Niebawym sie dowieda kaj, bo jak jŏ bych teroz powiedziała, to chyba by, niy wiym.
Byłby zlot. <laughs> Byłby zlot na pewno. Więc niebawem sie dowieta. Mōm nadzieja, że bydzie fajnie. Jeszcze jedziemy pociōngiym. Pociōngiym, cugiem jadymy. Moje dziołchy jeszcze niy jechały. Na poczōntku mieli my samochodym jechać, ale tam szwagier coś urlopu niy dostoł i jadymy pociōngiym. A nawet i dobrze, bo tanij wyjdzie. No. No, teroz paliwo tak drogo kosztuje, że chyba wszyscy wolōm pociōngiym jeździć, bo jak Sylwia nōm bukowała, zamawiała, no, te bilety, to było kiedy? We piōntek. Ja, we piōntek, no, dość późno. Uwierzta mi, na cztery ôsoby niy szło dostać miejsc. Nawet z Katowic. Nawet z Ôpola. Nawet z Czynstochowy. Ôbojyntnie kaj by niy było, niy było czterech miejsc, żeby tak, no, koło siebie siedzieć. To jŏ gŏdōm: Sylwia, to weź no już z Ôpola, nojwyżyj dej na poczōntku dwa miejsca. Jakby niy było nastympnych dwōch miejsc, no to sie nojwyżyj zrezygnuje sie, pojedziemy autym, niy? No ale sie udało i potym bōł problym ze powrotym, bo myśmy z powrotym chciały wrócić we niedziela. Czymu jŏ tak wŏs nisko mōm? A, bo jŏ sie ôpiyrōm sam. W niedziela my chciały wrŏcać. W niedziela w ôgōle nic niy było, nawet do Wrocławia, do Katowic, no nikaj niy było biletu powrotnego, biletōw powrotnych na cztery ôsoby, nawet na dwie ôsoby już niy było. To mie w ôgōle zaskoczyło. I Sylwia powiedziała: „Dobra, robimy tak, że nojwyżyj wrócimy we poniedziałek rano”. No i w poniedziałek rano zarŏ były cztery miejsca prosto do tej małego miasteczka, tu gdzie mōm w poblisku. Jŏ gŏdōm: „No i super, no i se wrócimy w poniedziałek, a niy w niedziela. Jeszcze jedna noc wiyncyj, więc dużyj. Więc się cieszę. Cieszę się bardzo. Zarŏz bydzie zapytanie: „Dobra, matka, ty jedziesz w środa, we poniedziałek wracasz, a co z kotōma, co z psami?” Uwaga, mōj stary z nami niy jedzie. <laughs> Niy, że jŏ żech go zmusiła do tego, żeby niy jechoł, co mi sam sie non stop wyświetlŏ? Ô, chyba teroz. Ô. Niy, że jŏ go niy chciała wziōńć ze sobōm, ino ôn niy chcioł jechać, więc. No, aha. Jego to tam niy interesuje tego i ôn se przijedzie sam i powiedzioł, że sam majōntku bydzie pilnować, <laughs> więc.
I to tak prawie fajnie wyjdzie, bo jedynie pieski, kotki sam zostaną ino we środa. We środa. Ja jeszcze tyn paluch sam wsadź! Dlatego jŏ sie niy nadŏwōm do vlogōw nagrywaniŏ. We środa my jedziemy, a ôn we środa przyjedzie, więc bardzo fajnie. A w niedziela ôn jedzie, a my w poniedziałek rano wyjeżdżōmy, więc ta jedna noc im sam dŏ, jak coś, a jak niy, to najwyżyj moja mama sam przyjedzie na jedna noc i popilnuje wszystkigo. Niy? Ja, dobro sznurōwka, niy? Bardzo dobro, ja. Dobra, jŏ leca. Jŏ 16 minut. To już by mōg być na YouTube'a, niy? Jŏ już 16 minut gŏdōm. Niy ma czysto. Dobra, bo mi coś przerwało i tak se ôglōndōm tyn film. Boże, jako jŏ niewyjściowo wyglōndōm i w ôgōle włosy mokre, bo tak loło na dworze, więc włosy mōm jeszcze mokre, musza sie no iść jakoś ôgarnōńć. Dobra, jŏ leca. Jak coś, to jeszcze coś najwyżyj nagrōm, jak mi sie coś wspōmni, a jak niy, no to taki mały vlog dzisiej po prostu se tak, ô, se tak wleci. Byda chyba chciała nagrywać coś z pakowania albo z pakowania niy nagrywać, no dopiyro nagrōm we środa, jak bydziemy już w pociōngu, albo rano zaro, bo to pociōng mōmy ôgōlnie ô 6:30 rano. Jeszcze nŏs szwagier musi bardzo wcześnie zawieźć, bo ôn zaś do roboty na 7, więc dōmy rada, wszyscy wcześnie pōjdziemy spać jutro, więc be git majonez. Dobra, leca robić. Nawet niy wiym, za co jŏ mōm sie zabrać, uwierzta mi. Niy mōm bladego pojyńcia, za co jŏ mōm sie zabrać. Dōmy rada, dōmy rada. Dōmy rada. <laughs> Do później. Jŏ żech je nazŏd. Dziołchy tam sie bawiōm misiami, ale to niebawem wkrótce wōm pokŏża jakie. Tu śpi Mija. <laughs> Jest ta, o, jest, jestem. Jestem, no tak, słoneczko, mamusi, no co to moje, moje. A tu śpi koło mnie Max, o, z tej strony wam pokażę. Tutaj Maksiusiu koło mnie śpi. Jŏ już dzisiej nic niy nagrōm. Właśnie czekōm na walizki, bo mōm przyjechać, mi sie kolczyk przekrzywił. Mŏ przyjechać jeszcze kurier z walizkōma.
Wiync jŏ je wcześno, wczaśno, wcześno, wczaśno. I czekōm na walizki i byda pomału już wszystko pakować. Dōmy rada. Chociaż mie to bardzo przerażŏ, ale dōmy rada. Mijeczko? No tak. Mijeczka sobie tu leży, dziołszki sie bawiōm, wiync jŏ wōm życza, bo to teroz wleci, jutrzejszego słōnecznego, przecudownego dnia. No i do nastympnych, mōm nadzieja, vlogōw, bo jada na wakacje, wiync na pewno wōm coś fajnego nagrōm. Kusiki wōm tam wszyskim śla. I love you too very much. <laughs> Trzimta sie, pa.